Witam wszystkich na moim kolejnym openingu Mystery Packa. Dzisiaj dorwiemy Mystery Packa od Jakuba Kołodzieja. To już, to już trzeci Mystery Pack z, tej, z, z mojej serii. Mam nadzieję, że będzie ich więcej. Także jeśli znacie jakiś sklep lub jakiegoś youtubera, który sprzedaje Mystery Packi i jest prawilny, napiszcie komentarz z linkiem lub z nazwą youtubera lub sklepu. Z miłą chęcią tą serię pociągnę dalej, bo chyba warto, tak mi się wydaje. Fajna zabawa z tym jest, także zapraszam do oglądania. Mystery Pack od Jakuba Kołodzieja prezentuje się w ten sposób. Jak w innych znajduje się pięć boosterów plus jedna koperta w czterech kolorach. Żółty, czyli legendarny, czerwony epicki, zielony rzadki i biały, srebrny jako zwyczajny. Tutaj jest troszkę zmiana, także jak będzie zielony, to będę zdenerwowany, że jest lipa, tutaj okazuje się, że to już jest kolejny poziom, także fajny pomysł, że zmienił kolory, no. Cena oczywiście, to tak jak w poprzednich, w granicach dwustu sześćdziesięciu złotych. Link oczywiście do zakupu tego Mystery Packa znajdziecie w opisie i możemy zaczynać. Sprawdźmy, co jest w środku. Dobra, kopertę czuję, koperta na końcu. Tajemnica musi być. Dobra, mamy tak. Fusion Strike, Brilliant Stars, Scarlet and Violet, bardzo fajne zaskoczenie, Paldea Fates i Crown Zenith. Dobra, podzielmy sobie to jakoś. Crown Zenith na końcu, Paldea na końcu. Nie, to jest tak, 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 tak. O, dobra, zaczynamy. Scarlet and Violet, Floaty, Pawmi, Smoliv, Wiglett, Drifblim, Nest Ball, Pachirisu, Pawmot w rewersie, Arven w rewersie i Armarouge w holo. Paldea Fates. Energia, Greavard, Snappy, Chinchou, Varoom, Kilowattrel, Clive, czyli Johnny Bravo, Kirlia, Pineco w rewersie. Mamy Pawmi Full Art, to jest Illustration Rare, co jest bardzo fajną kartą. A za tym mamy Cyclizara, ale mamy fajnego dropka. Oczywiście cała grafika to jest holo, oprócz tych właśnie zacnych, malutkich Pokemoników. Także drugi booster, pierwszy drop. No to mi się zaczyna podobać. Brilliant Stars. Mamy tak, Energia, Torkoal, Gabit, Klank, Karrablast, Staryu, Burmy, Riolu, Magmar, w bardzo fajnej grafice, Clinching Gloves i Mewtwo. Bardzo dziwne, pierwszy raz widzę Mewtwo w takiej standardowej karcie. Zresztą to nie standardowa karta, bo to jest rare. Ale przeważnie jak już wypadał Mewtwo, to wypadał całkiem konkretny. Dobra, Fusion Strike.
Mamy energię. Cross, Simsage, Sydney, Bunnelby, Mudkip, Caterpie, Morpeko, czyli myszka, która jest wściekła, jak jest głodna, Eevee, Kuka w rewersie i Toxtricity w holo. Nie ma Gengara niestety. I Crown Zenith. Rare Candy, Solrock, Lunatone, Pancham, Snorunt, Pawniard, Tangela, Baltoy. Mamy Duskulla w full arcie. Bardzo fajnie, cieszę się z tego powodu. I Vol-, y, Volcarona bez holo. Dwa dropy są. Przejdźmy teraz do tajemniczej koperty. No i trafiliśmy zwyczajną kopertę, czyli nic się nie zmieniło. Jest sprawiedliwie. Trzy mystery paki, trzy standardowe koperty. Zobaczmy, co jest w środku. Jak będzie Evolving Skies, to to już jest ustawione, to trzeba będzie do nich popisać, czy się nie ustawiali. Nie, mamy sto pięćdziesiąt jeden! O! Może być God Pack! Last Mystery Pack Magic. Poprzedni wideo tego nie zrobiłem. Nie będę dogrywał. Mamy energię. Shellder. Bellsprout. Horsea. Nidoran. Cloyster. Grabber. Kingler. Slowpoke w rewersie, czyli nie będzie God Pack. Diglett w rewersie. Wigglytuff E X w full arcie. Mamy trzy dropy, nie ma tragedii. Ale S C sto pięćdziesiąt jeden poprawił nawet humor, ponieważ bardzo lubię tę serię. Zresztą widać, widać po macie. Centering też jest całkiem fajny. No, no, no. Muszę przyznać, że jestem zadowolony. Przejdźmy do podsumowania. Mamy trzy całkiem niezłe karty. Jest tutaj Illustration Rare, Pawmi, w full arcie. Meduskula, też w full arcie. I mamy Wigglytuff E X, również w full arcie. Także nie ma tragedii. Oczywiście zachęcam do kupna Mystery Packa od Jakuba Kołodzieja. Link znajdziecie w opisie. Jak również zachęcam do obejrzenia poprzednich wideo z openingów Mystery Packów. Mam nadzieję, że będzie ich więcej. Mam nadzieję, że będą tak samo ciekawe jak te, co teraz. Lub nawet i ciekawsze. No i ogólnie zachęcam do zostawienia suba, lajka, jakiś komentarz fajny. No i do obejrzenia mojego kanału. Jest tam bardzo dużo ciekawych filmów, śmiesznych, nieśmiesznych, bardzo fajne shorty z mojego wyjazdu na wakacje do Egiptu. Także zachęcam. Dziękuję. Do widzenia.